Znajdujemy się w sali tradycji, którą stworzyliśmy na dworcu kolei wąskotorowej w Koszalinie. Dawniej były tutaj mieszkania pracowników, a jeszcze dawniej zaplecza kolei. My żeśmy wrócili do tej funkcji. Na ścianach są powieszone zdjęcia i opis historyczny naszej wąskotorówki i wszelkiego rodzaju takie elementy wyposażenia. Jest kasownik do biletów, centrala telefoniczna, szafa kluczowa, lampy, mapy, tabliczki z lokomotyw, wskaźniki, manometry, gwoździe z podkładów, dokumenty, instrukcje kolejowe, wiertarka do podkładów, winda do podnoszenia torów. Także to są takie rzeczy, z których korzystało się na tej kolei 100 lat temu. Kasa jest otwierana na około 30 minut przed odjazdem pociągów rozkładowych i wtedy można tutaj odwiedzić te pomieszczenia.